Dziś zaprezentuję zadanie numer jeden na placu manewrowym, obsługa pojazdu, przygotowanie do jazdy Skoda Fabia WORD Warszawa. Żeby otworzyć pokrywę silnika, inaczej potocznie nazywana maską, to tak jak w wielu autach, tu z boku widzimy, mamy dźwigienkę, pociągnięcie do siebie powoduje otwarcie pokrywy silnika. Jeżeli chodzi o otwieranie pokrywy silnika, to tak jak widzimy na wysokości znaczka, popatrzmy z prawej strony tutaj i tu zaraz, i tu zaraz jest ten element, czyli z prawej strony znaczka wkładamy palce, szukamy elementu, który się rusza, pociągamy do, do, go do siebie i, i popatrzmy, to jest ten element tutaj, tak, czyli jeszcze raz i widzimy, jeżeli chodzi o podpóreczkę, jest tutaj na maseczce, tu jest ten element, w który należy ją zaprzeć, włożyć, wtedy pokrywa silnika jest podparta. Jeżeli chodzi o podpóreczkę, to z prawej strony widzimy, ona jest tutaj umocowana, element, w który, w którym zaprzemy tą podpórkę, też jest bardzo czytelny, koloru pomarańczowego, tak jak tutaj widzimy, tak? Proszę Państwa, elementy pod maską, Skoda Fabia, model egzaminacyjny WORD Warszawa. I popatrzmy po kolei, co tutaj mamy. Po lewej stronie, tak jak widzimy, zbiornik do, yy, zbiornik płynu chłodzącego. Oczywiście poziom musi zawierać się między minimum, maksimum, yy, żeby był prawidłowy. Kolejny element, widzimy wskaźnik magnetowy pomiaru oleju. Obok tutaj koreczek wlewu oleju. Przypominam, sprawdzenie poziomu oleju polega na tym, żeby wyciągnąć bagnet, przetrzeć, włożyć powtórnie. Po wyciągnięciu olej powinien zawierać się, ślad oleju powinien zostać między minimum a maksimum zaznaczony. Na egzaminie pamiętajcie, macie to tylko omówić, nie będziecie tego sprawdzać. Oczywiście pojazd musi być ustawiony na płaskim terenie, chłodny silnik i w taki sposób to, proszę Państwa, sprawdzimy. Kolejny zbiornik z elementów pod maską to, tak jak widzimy tutaj, zbiornik płynu hamulcowego, charakterystyczny, tak jak w wielu autach, korek żółty, koloru żółtego z symbolem hamulca ręcznego.
awaryjnego inaczej, tak jak tutaj widzimy, proszę Państwa. Także nic innego jak w wielu autach, symbolika ta sama. Poziom powinien zawierać się między minimum, maksimum, wtedy jest prawidłowo. I zbiornik płynu do spryskiwaczy, korek koloru niebieskiego, widzimy na korku symbol spryskiwacza. Jeżeli chodzi o ten element, to prawidłowy poziom powinien zawierać się nie między minimum maksimum, tak jak w poprzednich zbiornikach, a tutaj yy, sprawdzamy wizualnie. Albo widać ciemniejszy, jaśniejszy tutaj ten zbiornik, wtedy ewentualnie widzimy płyn. Jeżeli nie widzimy, otwieramy koreczek. Jeżeli chcemy być pewni, czy jest płyn, najlepiej dolać do pełna, żeby widzieć płyn. Przypominam, że do elementów spod pokrywy silnika zalicza się również sygnał dźwiękowy. I widzimy symbolik sygnału dźwiękowego na kierownicy po naciśnięciu sygnał. Mamy, tak jak widzimy, naciśnięcie, sygnał sprawdzony. Przypominam, że jest to element należący do elementów spod pokrywy silnika. Jeżeli chodzi o zamykanie maski, to pamiętajcie, z pewnej wysokości, nie bać się, spuszczamy, zamyka się.